Moje ukochane dziecko, dziś pragnę przekazać Ci przesłanie o Polsce, o tym wyjątkowym kraju, który jest dla mnie drogocenny i ma szczególne miejsce w moim sercu. Od wieków patrzę na naród polski z miłością i troską, obserwując waszą historię, wasze wyzwania i wasze triumfy. Polska, jesteś ojczyzną mocnego ducha i niezłomnej woli. Przez wieki byłeś świadkiem burzliwych czasów, przemian i walk o wolność. Twoja ziemia jest przesycona śladami bohaterskich walk i ofiar, które przyniosły niepodległość. Z dumą oglądam polskich bohaterów, którzy nieśli światło wolności i sprawiedliwości w ciemnych czasach. Polska, Twoja wiara jest Twoim fundamentem. Jesteś krajem głęboko zakorzenionym w katolickiej tradycji, w której znalazłeś nie tylko pocieszenie i nadzieję, ale także siłę do przetrwania trudności. Twój duch religijny i oddanie dla Boga są dla mnie źródłem radości i inspiracji. Cieszę się, widząc setki kościołów, kapliczek i miejsc pielgrzymkowych, gdzie odnajdujesz bliskość ze mną i budujesz więzi społeczne. Polska, Twoja kultura i dziedzictwo są niezwykle bogate. Twórczość polskich artystów, pisarzy, muzyków i poetów przenika świat swoją głębią, emocjami i unikalnością. Wasze folklorystyczne tańce, muzyka i rękodzieło są wyrazem waszej duszy i tożsamości. Cieszę się, widząc, jak wznosicie pomniki i zachowujecie pamięć o waszych wielkich bohaterach, którzy przyczynili się do rozwoju waszej kultury i historii. Polska, patrząc na wasze społeczeństwo, podziwiam waszą siłę i zdolność do przetrwania. Przez lata znosiliście okupację, przemiany polityczne i trudności gospodarcze, a mimo to nie tracicie ducha walki i nadziei. Wasza determinacja i pracowitość są wzorem dla innych narodów. Wierzę w waszą zdolność do budowania lepszej przyszłości dla was samych i dla waszego kraju. Polska, zachowajcie jedność i wzajemne zrozumienie. Jesteście narodem o różnorodnych przekonaniach, tradycjach i historiach, ale wasza jedność jest niezwykle ważna dla waszego rozwoju. Szanujcie siebie nawzajem, słuchajcie siebie i szukajcie kompromisów, gdy napotkacie różnice. Wasza jedność daje wam siłę do pokonywania przeciwności i budowania lepszego jutra. Polska, bądź przykładem solidarności i współpracy dla innych narodów. Wasze doświadczenia, zwłaszcza w kontekście ruchu Solidarności, były inspiracją dla innych narodów walczących o swoje prawa i wolność. Dzielcie się swoimi historiami i wartościami, by wasze doświadczenia mogły inspirować innych do zmiany i rozwoju. Polska zobowiązuje się wspierać was w waszych wysiłkach i modlitwie. Niezależnie od tego, w jakim miejscu się znajdujecie i jakie wyzwania was czekają, jestem z wami. Pamiętajcie, że nie jesteście sami, a wasza wiara i oddanie są twoimi największymi siłami. Błogosławię cię, Polsko, i wszystkich twoich obywateli. Niech moje światło prowadzi was na drogach prawdy, miłości i sprawiedliwości. Bądźcie mocni w wierze, jedności i nadziei, a wasz kraj będzie promieniał swoją piękną tożsamością na arenie międzynarodowej.
Polska, nie zapominajka swojego przeznaczenia na arenie międzynarodowej. Masz potencjał, by być głosem mądrości, zrozumienia i pojednania w świecie. Twoje doświadczenia historyczne uczą, że wartość pokoju, wolności i poszanowania praw człowieka jest niezwykle ważna. Pamiętaj, że Twoje działania mają wpływ na innych, dlatego staraj się być przykładem tolerancji, otwartości i współpracy. Polska, przyjmij wyzwania współczesnego świata z odwagą i mądrością. Niech innowacja, edukacja i rozwój będą fundamentami waszego postępu. Dążcie do równości, sprawiedliwości społecznej i ochrony środowiska, dbając o przyszłość kolejnych pokoleń. Wspierajcie swoje talenty i kreatywność, aby inspirować i wpływać na świat w pozytywny sposób. Polska, niech wasze serca otworzą się na współczucie i troskę o innych. Bądźcie gościnni dla tych, którzy potrzebują pomocy, zarówno w swoim kraju, jak i za granicą. Wasza hojność i życzliwość mogą zmieniać życie wielu ludzi i tworzyć lepszą przyszłość dla wszystkich. Polska, budujcie mosty, nie mury. Współpraca z innymi narodami i szanowanie różnorodności przynosi wzajemne korzyści i umacnia więzi międzyludzkie. Wszyscy jesteśmy częścią jednej ludzkiej rodziny, a wasze zaangażowanie w budowanie pokojowego i zjednoczonego świata jest nieocenione. Polska, nigdy nie zapomnij o swoich korzeniach i historii. Przeszłość kształtuje naszą tożsamość i uczy nas cennych lekcji. Szanujcie wasze dziedzictwo i pielęgnujcie pamięć o tych, którzy przyczynili się do waszego rozwoju. Przez zachowanie pamięci o przeszłości budujecie lepszą przyszłość. Polska, ufajcie w siłę waszego narodu i wiarę we mnie. Jestem z wami na każdym kroku, gotów wspierać was w waszych wysiłkach i trudnościach. Niech moje światło prowadzi was na drogach, które prowadzą do pełni życia i radości. Błogosławię Cię, Polsko, i proszę, abyście nigdy nie przestali wierzyć w wasz potencjał i siłę. Razem możecie osiągnąć niesamowite rzeczy i przekroczyć granice. Niech wasza historia będzie kontynuacją wielkich osiągnięć, a wasza przyszłość niech będzie pełna nadziei i sukcesu. Z miłością niezmienną Twój Bóg.